Koła gospodyń wiejskich spotkają się w Licheniu już po raz 14. To będzie okazja do spotkania z kulturą i sztuką ludową z różnych stron Polski.
Przywiozą ze sobą różnego rodzaju zwyczaje, piękne śpiewy, piękne stroje. I tutaj u Matki Bożej Licheńskiej będą dziękować za to wszystko, co udało się im zrealizować, dokonać w swoich miejscowościach, wsiach i małych miasteczkach.
Podczas zjazdu nie zabraknie konkursów i atrakcji dla każdego. Mimo że miejsce święte, organizatorki liczą, że nawet tu może pojawić się silna pokusa, która skłoni do udziału w wydarzeniu również panów.
Przykusić zawsze można podniebieniem. No kogo jak kogo, ale faceta to zawsze przez żołądek skusimy. Wspaniałe, tradycyjne jedzenie.
Jak zapewniają panie, koła gospodyń wiejskich to nie przeżytek, a w swojej kuchni gospodynie zawsze stawiały na ekologię. Robiły to, jak mówią, zanim jeszcze wymyślono to słowo.
To są produkty ekologiczne, z których te kobiety w ogródkach mają, wiadomo, że to przyjeżdżają gospodynie. I co? Przede wszystkim ich receptury, które zostawiają. To wszystko na bazie naturalnych produktów. Nasza świadomość od początku jest w kierunku ekologii.
Ogólnopolski zjazd kół gospodyń i innych organizacji kobiecych odbędzie się w najbliższą niedzielę.